Keto-Slim to szybki test do domowej diagnostyki in vitro do badania ketonów w moczu. W opakowaniu znajdziemy sto pasków ketonowych. Instrukcja obsługi będzie dołączona do zamówienia. Przejdźmy do badania. Pobierz mocz do czystego i suchego pojemnika. Następnie wyjmij z butelki jeden pasek ketonowy i zanurz go na jedną sekundę w moczu. Zetrzyj nadmiar moczu papierem chłonnym z jednej krawędzi paska testowego. Odczekaj jedną minutę i odczytaj wyniki. Poziom ketonów odczytaj za pomocą tabeli wyników na butelce z paskami. Im ciemniejszy kolor, tym ilość ciał ketonowych w moczu jest wyższa, a to oznacza, że organizm zużywa tłuszcz do produkowania energii zamiast węglowodanów. Jest to wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją lub etykietą.